Czy ja mogę w ten sposób być na odcinku? Mam nadzieję, że tak, bo dzisiaj będziemy rozmawiali o dosyć ważnych tematach i mój wygląd jest co najmniej istotny. <laughs> Dajcie mi jeszcze przez chwilę podtrzymać ten wałek, a my przejdźmy do tematu, który ogromnie mnie cieszy i bardzo się cieszę, że nagrywam ten film. Robię to w dużej mierze dla siebie, bo jak ostatnio nagrałam dla Was film o jesiennych rytuałach, to realnie wprowadziłam te zmiany, o których mówiłam, w swoje życie i aktualnie przechodzę najlepszą jesień i już prawie zimę, e, chyba w całym moim życiu, a wystarczyły trzy proste praktycznie rzeczy, żeby to się zmieniło, więc koniecznie Was odsyłam do tego filmu. I dzisiaj chciałabym z Wami pogadać trochę o nowym roku, o tym trochę, jak ja do tego podchodzę, ale głównie o rzeczach, które chcę jeszcze zrobić w tym roku. Niektóre są oczywiste, niektóre są dosyć nieoczywiste. Podzieliłam sobie to na trzy kategorie. Pierwsza to jest porządek, druga to są finanse i trzecia, najdłuższa, to jest życie codzienne. I też trochę chciałabym Wam powiedzieć o celach na nowy rok, w takim sensie, żeby trochę nie wariować i jak ja do tego podchodzę w tym roku, jakie zmiany wprowadzam względem tych wszystkich postanowień noworocznych, styczniowych i tak dalej, więc zostawcie łapkę w górę, koniecznie zasubskrybujcie i lecimy z tematem. Dla mnie Sylwester i Nowy Rok jest jednym z najbardziej nostalgicznych i ważnych święt, świąt, jakie w całym roku mają miejsce. Nigdy nie przepadałam za imprezowymi sylwestrami. Ja chyba ostatnio na jakiejś imprezie, imprezie sylwestrowej mam wrażenie, że byłam z pięć lat temu dosłownie, czyli jeszcze praktycznie za dzieciaka, bo ile miałam pięć lat temu? dwadzieścia siedem, szesnaście lat, siedemnaście. I nie chodzi mi tutaj o to, że imprezy sylwestrowe to jest coś złego, bo jeżeli ktoś lubi, to jak najbardziej śmiało. Bardziej chodzi mi o to, że przy tych wszystkich organizacyjnych rzeczach właśnie pod te imprezy, bo to też jak już jest impreza, to od razu one są jakieś ogromne, wiecie, kreacje, makijaż, wynajem jakiegoś domku, sali, zorganizowanie znajomych, to wszystko zajmuje bardzo dużo czasu i przy tym wszystkim zapominamy trochę o refleksji, a to jest świetny dla mnie moment do refleksji, nawet nie tyle co do jakichś postanowień i, i do tryhardu, nie, naprawdę po prostu do refleksji. Więc idąc w myśl za tą refleksją, co ja chcę zrobić i co na pewno zrobię jeszcze pod koniec tego roku, aby po prostu zamknąć pewien rozdział i mieć jakąś taką motywację do zamknięcia, zro- zrobienia rzeczy, które przez większość czasu po prostu są dla mnie troszeczkę problematyczne. Zacznijmy od przestrzeni porządku. Po pierwsze, sprzedać wszystkie rzeczy, których nie używam, które nie są mi potrzebne. Tutaj jakąś klasyfikację jest sobie dobrze zrobić, czyli na przykład rzeczy, które gdzieś totalnie w kącie na dnie szafy leżą i są używane rzadziej niż raz na rok. Na przykład prawdopodobnie to będzie mój iPad, to będzie mój stary telefon, e, myszka do laptopa, której w ogóle nie używam, bo mi się totalnie nie sprawdza, e, rysiki do iPada, które kupiłam nie do tego iPada, do którego powinny one być. Na pewno znajdą się jakieś ubrania, które w ogóle pewnie będę chciała gdzieś oddać, e, komuś pomóc. Dobrze jest rozejrzeć się po swojej przestrzeni i naprawdę z pełną świadomością zastanowić się, czego potrzebujemy, a czego totalnie nie potrzebujemy i tylko nam zagraca nasze cenne miejsce i nam nie służy. To jest bardzo oczywisty punkt, ale generalne porządki. Ja jak już sprzątam, to myślę, że z godzinę zajmuje mi sprzątanie takie basicowe, takie daily, czyli zmywarka, włożyć, rozłożyć, obmycie blatów, podłoga, zamiecenie. To wszystko to są takie podstawowe porządki dla mnie, które robię, no staram się jak najczęściej, a na przykład moje szafki z kosmetykami, e, moja szafa z ubraniami, to ja już o tym mówię chyba od kilku miesięcy, jeżeli mnie oglądacie, to ja nadal nie posprzątałam tej szafki z, z kosmetykami w łazience, zresztą w szafie też ta szafa woła o pomstę do nieba, więc to na pewno chcę zrobić i wykorzystać ten czas świąteczny, gdzie ma się dosyć dużo czasu. Ja akurat z moją najbliższą rodziną mam bardzo dobry kontakt na co dzień i często się spotykamy, uważam, więc ten okres świąteczny też chcę trochę bardziej przeznaczyć dla siebie i właśnie, żeby skorzystać z tych świąt w taki sposób. Trzeci punkt to jest przejrzeć wszystkie dokumenty, czy to papierowe, czy elektroniczne, wszystkie jakieś maile, na które nie odpisałam, albo które już można skończyć, albo pousuwać, zarchiwizować, ale głównie tutaj mamy wypisane wyczyścić zdjęcia w telefonie, pulpit, odinstalować aplikacje, które nie służą, jakieś stare pliki z laptopa pousuwać, szczególnie dla mnie, dla twórcy i dla osoby, która pracuje jakby zdalnie i wszystko ma na tych laptopach i telefonach. To jest naprawdę potencjalnie bardzo ogromny i bardzo ważny punkt, który jest przeze mnie zaniedbywany. Moja galeria w telefonie, zamiast służyć do fajnych wspomnień i jakichś fajnych przebitek, które mogę wykorzystywać do kolejnych nagrań czy materiałów, to jest po prostu jeden wielki chaos. Więc ja naprawdę chcę jednak wieczoru, zamiast siedzieć i scrollować, to naprawdę z kilka godzin, myślę, dobrych poświęcić właśnie na to sprzątanie. Kolejny punkt to finanse, ale też myślę, że pierwszy punkt może się zaliczyć do porządków, czyli sprawdzić wszystkie subskrypcje, które już nam nie służą. Ja myślę, że mam co najmniej cztery subskrypcje na jakieś aplikacje albo na jakieś y, dziwne stronki, na których w ogóle już nie bywam. Tak jak na przykład w ogóle nie pamiętam, kiedy ostatnio byłam na Prime Video, a na pewno mam subskrypcję i nie wiem, po, po co mi ona jest, więc y, to jest czasami kwestia dwóch kliknięć, a ja to mega odkładam i po prostu chcę wszystkie takie subskrypcje zakończyć. Po drugie, chciałabym trochę podsumować finansowo ten rok, zastanowić się, na co najwięcej poszło moich pieniędzy. To będzie punkt, który bardzo ciężko będzie mi zrobić, bo ja z tematem pieniędzmi, pieniądze mnie trochę jeszcze stresują, w sensie e, stresuje mnie to, ile wydaję na jakieś dziwne rzeczy, których nie potrzebuję i boję się, ile to, jak to finalnie wyjdzie w takim całym podsumowaniu z tego roku, ale chcę się zastanowić nad tym, gdzie one sobie pouciekały i co, co się z nimi stało. I na trzecim miejscu mam spotkanie z doradcą podatkowym e, względem mojej działalności i po prostu tego, jak tam się rozliczam i podatków, więc jakby tutaj możecie dostosować to do siebie, albo nawet sami, jeżeli też jesteście na J D G albo macie jakieś działalności, e, coś takiego odbyć. To chciałabym zrobić jak najszybciej i nie odkładać tego na ostatni moment. I najfajniejszy chyba punkt z tego wszystkiego to jest punkt trzeci, życie codzienne. Przeczytam Wam całą tą listę, którą tutaj mam, ale też potem chciałabym trochę właśnie porozmawiać o wyznaczaniu celów. Po pierwsze, krótko podsumować ten rok. Co mi wyszło, co mi nie wyszło, co mogłam zrobić lepiej, z czego zrezygnowałam w imię czegoś innego. Ja jestem bardzo dużą fanką podsumowań roku. Bardzo często robię to na papierze w formie pisemnej. Od jakiegoś czasu to też jest mój YouTube. W ogóle dzisiaj natknęłam się na film, który nagrywałam na, pod koniec tamtego roku właśnie o takiej tematyce, co mi wyszło, co mi nie wyszło, więc chyba zrobię taką reprodukcję. Dajcie znać, czy bylibyście ciekawi, bo ja już nawet wizualnie widzę po sobie ogromne zmiany, jakie przez ten rok przeszłam. I chyba po prostu jakoś, nie wiem, Zmiksuję te wypowiedzi i zobaczę, co faktycznie osiągnęłam z tego filmu w tym roku, co mnie zaskoczyło, bo ten rok dosyć też był dla mnie bardzo przełomowy, więc e, chyba coś takiego nagram. Słuchajcie, to, że wy na przykład nie jesteście influencerami, nie dodajecie na YouTube'a, e, część z was może dodaje, część nie, to nie znaczy, że wy też nie możecie sobie takiego filmu nagrać. Może nagrajcie sobie po prostu podsumowanie roku, nawet telefonem i wstawcie sobie to jako prywatny film na waszego YouTube'a, bo to się nigdy nie zgubi, będzie tylko dla was i zawsze będzie na tym koncie, tak długo jak ktoś wam nie zabierze konta albo nie zapomniecie hasła, bo papier też jest super, ale ja już na pewno nie mam tych kartek, tego podsumowania w jakichś plikach, dokumentach też pewnie ciężko by było mi się do tego dokopać, a taki film na YouTubie super. Chciałabym zamknąć wszystkie sprawy, wszystkie sprawy urzędowe, podsumować, czy na pewno wszystko mam ogarnięte, każde ubezpieczenie, jakieś e, rozmowy, wszystkie po prostu sprawy, które się za mną ciągną, odpisywanie komuś, zrobienie vision boarda. Ja w tamtym roku nie robiłam vision boarda, bardzo to odwlekałam i do teraz na mojej półce stoi vision board sprzed dwóch lat, ale w tym roku obiecuję sobie, że taki vision board zrobię i dla mnie to jest też bardzo ciekawy temat, bo uważam, że dziewięćdziesiąt procent ludzi ten vision board robi trochę nieprawidłowo. Bardzo często na tych vision boardach wklejamy sobie już spełnione marzenie i to też jest jakby spoko, ale fajnie by było, jakby na tym vision boardzie pojawiły się również rzeczy i romantyzowanie rzeczy, które musimy zrobić, aby spełnić to marzenie. Czyli najprostszy przykład, jeżeli ktoś sobie wkleił Porsche na vision boarda, to fajnie też by było, jakby oprócz tego Porsche pojawiły się tam jakieś takie zdjęcia, które insynuują, co powinnaś przez ten rok robić, żeby to Porsche sobie na koniec roku albo nawet tam za dziesięć lat kupić. Czyli na przykład, nie wiem, trochę na przykład właśnie laptopa, że trochę więcej pracy, a może nawet więcej, nie wiem, jakiejś relaksacji, żeby lepiej się pracowało. Wiecie, oprócz tego wyniku końcowego dodać również etapy, fragmenty, które musisz wykonać, aby ten wynik końcowy faktycznie się pojawił. Ale myślę, że z Vision Boarda zrobimy sobie też wspólny film, dajcie znać, czy by Was to interesowało, ale coś takiego na pewno będę robiła i chciałabym to zrobić jeszcze w tym roku albo na przestrzeni stycznia. Podziękować ważnym dla nas, bliskim osobom podczas tego roku, nawet może napisać do osób, z którymi długo się nie rozmawiało, nie odzywało, napisać, co wnieśli do, do naszego życia. Myślę, że to jest super pomysł i, i że to może być bardzo takie wzruszające, nostalgiczne i po prostu przekochane. I tak trochę randomowo wpisałam sobie tutaj listę książek, jaką chcę przeczytać, bo dla mnie ilość książek, które przeczytam na przestrzeni całego roku, to jest bardzo fajny i taki mocny wyznacznik tego, w ilu tematach się rozwinęłam i w ilu tematach e, posiadłam nową wiedzę. Ściągam ten wałek już, a zaraz jadę na szkolenie, dlatego e, ten wałek się tutaj pojawił. O! No i jeżeli chodzi o cele na nowy rok, to mm, dla mnie to jest taki dosyć dziwny czas, bo ja zawsze bardzo podczas nowego roku strasznie się tryhardowałam. Miałam takie podejście, że dobra, styczeń, to teraz nie ma odpuszczania, nie ma jedzenia słodyczy, nie ma dni bez treningu, nie ma dnia bez dziesięciu tysięcy kroków, codziennie napierdzielane y, od, od rana do wieczora, bo, bo to jest styczeń, nowy rok i ma być produktywnie. Ja też nie wiem, do kogo kieruję te słowa, bo dla, niko- dla kogoś takie słowa mogą być demotywujące, A dla kogoś te słowa mogą po prostu przynieść ogromną ulgę i pozwolić wrzucić na luz. I ja należę do tych osób, które już na tyle po prostu rozwinęły się na płaszczyźnie bycia ambitnym i osiągania celów i chęci bycia produktywnym, że ja już teraz potrzebuję właśnie z kolei takich rad w drugą stronę, że nie muszę cały czas y, y, zapierdzielać, pracować, być mega produktywnym dwadzieścia cztery na siedem, że to nie o to w życiu chodzi. To naprawdę nie o to w życiu chodzi, bo w dziewięćdziesięciu procentach przypadków e, nasza produktywność wiąże się z zarabianiem pieniędzy lub osiąganiem jakichś ce- Przyszedł pan, który sprzedaje jajka i mi zaproponował jajka na święta, ale ja już mam swoje źródło sprawdzone, ale przestraszyłam się. <laughs> Nie pamiętam, na czym skończyłam, ale e, moja, moja sugestia jest taka, że pamiętajmy, że to nadal jest zima i że zima jest nam bardzo potrzebna właśnie w kontekście uspokojenia całego układu nerwowego, hormonalnego. Zima to jest troszeczkę taki czas na odpoczynek i nie mówię, że teraz nie macie zaczynać chodzić na siłownię, przecież no ja też chodzę na siłownię, to nawet czasami sześć siedem razy w ciągu tygodnia. Nie chodzi o to, że mamy leżeć i nic nie robić i oglądać Netflixa. Absolutnie mi nie o to chodzi. Ale proszę pamiętać, że ten okres jest okresem, kiedy nie mamy tyle siły, co wiosną i jesienią, że to jest naturalne i takie w zgodzie z naturą i z tą cyklicznością natury, że po prostu to jest taki okres bardziej na wyciszenie, podsumowywanie, rozmyślanie, dochodzenie do pewnych wniosków, da- dawanie sobie w ogóle przestrzeni na jakieś właśnie takie, takie rzeczy. Więc ogólnie czy to zaprzecza produktywności? Absolutnie nie, ale jeżeli przychodzimy do takiego mega przemęczenia organizmu, tak jak ja kiedyś to robiłam, bo ja potrafiłam naprawdę nie pozwolić sobie na chwilę odpoczynku podczas, e, podczas całego dnia. Miałam po prostu wyrzuty sumienia, jak chociaż przez dwie minuty scrollowałam telefon albo sobie leżałam i rozmawiałam z rodzicami na przykład, bo ja cały czas chciałam zapierdzielać, coś robić, osiągać cele, spełniać wszystkie zadania z listy i tego było po prostu too much. I to prowadzi po prostu do wypalenia, a teraz jestem naprawdę w takim okresie, gdzie nawet wiedząc, że to jest y, taki etap, gdzie ja mogę czuć trochę zmęczenie, mogę sobie bardziej dać na luz, to de facto paradoksalnie chce mi się więcej, bo po prostu jestem zrelaksowana, a im człowiek jest bardziej zrelaksowany, to wszystko nam wychodzi po prostu milion razy lepiej. Więc do tych wszystkich waszych zadań na liście, nawet jeżeli chcecie tryhardować, być mega produktywnym, nie zapominać o relaksacji, o spokoju, o wyciszeniu, o, o byciu ze swoim centrum. Ja już trochę mówię jak szamanka pewnie dla niektórych, ale jest to dla mnie bardzo istotny punkt i chciałabym, żebyście o tym pamiętali. Bardzo ważne jest wyznaczanie sobie celów, wykorzystywanie tego czasu na właśnie stawanie się trochę lepszą wersją siebie, ale czasami też bycie lepszą wersją siebie niekoniecznie oznacza posiadania większej ilości pieniędzy na koncie, większej ilości sukcesów, tylko na przykład większej ilości relaksu, spokoju, lepszego snu, Więcej spacerów w naturze, więcej czasu z bliskimi. To, to też może być sukces. Więc w tej całej nagonce, że od stycznia każdy idzie na siłownię, na siedem treningów w ciągu tygodnia, każdy biega dziesięć kilometrów dziennie yy, i jakieś różne inne dziwactwa, pamiętajcie o tym proszę. I coś, co też mogę Wam sugerować, to żeby zastanowić się, jak chcecie się czuć w tym roku, a niekoniecznie tylko na tym, co chcecie osiągnąć. Bo bardzo ważne jest, żeby to balansować. I tą wdzięczność za codzienność, uwagę, bycie tu i teraz z dążeniem do planów i celów, które chcemy w przyszłości zrealizować. To jest clue całe, moim zdaniem. I mi kiedyś takiego balansu brakowało. Odnośnie tego balansu chciałabym Wam jeszcze powiedzieć, że mój projekt, mój GlowUpper, który jest planerem trzymiesięcznym, właśnie nastawionym na osiąganie swoich celów, na zdrową produktywność, przy czym bycie cały czas, no to, to jest w sumie to, co ja przed chwilą powiedziałam, bycie cały czas tu i teraz, odczuwanie wdzięczności za to, co już mamy, ale też takie wsparcie emocjonalne, przemyśleniowe, troszeczkę nostalgiczne, to, to wszystko będzie w tym planerze. To jest trzymiesięczny planer, który właśnie ma za zadanie Wam wspomóc te wszystkie rzeczy, a do tego posiada w sobie karty pracy z afirmacjami. Każda afirmacja dotyczy czegoś innego, a ta karta pracy ma na celu przybliżyć Was jeszcze trochę bardziej do tematów, które są tam w tych afirmacjach przeczytane, czyli nie, że po prostu będzie napisane jestem w swojej harmonii, spokoju i wdzięczności, tylko faktycznie karty pracy i pytania, które mają Was do tego przybliżyć i zastanowić się, czy faktycznie ostatnio jesteście w tym spokoju i harmonii. Więc to jest naprawdę bardzo fajny produkt, który jest już w produkcji od dwóch lat. Ja razem z moją siostrą bardzo długo <laughs> nad tym pracowałyśmy, nie dlatego, że to wymagało takiego okresu czasu, to nadal było długotrwałe, ale myślę, że dało się o wiele szybciej to skończyć, po prostu miałyśmy różne etapy. Raz był vibe, raz nie było vibe'u, w konsekwencji czego ten kalendarz jeszcze nie ujrzał, nie, nie ujrzał światła dziennego. Obecny jest w druku i będzie w połowie stycznia. Prawdopodobnie ruszy preorder, czyli będziecie mogli z wyprzedzeniem kupić ten kalendarz, bo na ten moment drukujemy jedynie sto sztuk. Jest to kalendarz trzymiesięczny, nie bez powodu, bo uważam, że o wiele łatwiej jest zmobilizować się i skupić na trzech miesiącach, na swoich celach przez najbliższe trzy miesiące, na nawykach, które chcemy osiągać, niż przez całe dwanaście miesięcy. Bo nie oszukujmy się, to jest długi okres czasu i nie zawsze po dwunastu miesiącach jesteśmy tą samą osobą i chcemy osiągać te same rzeczy, a ten okres trzech miesięcy myślę, że może być bardzo motywujący. Więc jeżeli chcielibyście, żeby taki GlowUpper wspomagał Waszą codzienność i po prostu Wam towarzyszył, to daję znać, że coś takiego będzie. Niestety z małym opóźnieniem w połowie stycznia, ale o preorderze na pewno Was poinformuję. Jak mówię, jest tylko sto sztuk. Więcej update'ów na pewno będzie na moim Instagramie oraz na Instagramie H G G Club, Hot Girl Glow Club, który właśnie jest poświęcony tym produktom. I co? Dziękuję Wam bardzo za ten film. Liczę na Wasz feedback. Jestem ciekawa, jak Wam się podobało. I dobrego nowego roku. My się na pewno jeszcze wiele razy zobaczymy i dajcie znać, czy ta lista jest taka zgodna z Wami, czy też będziecie coś z tej listy praktykować. Buziaczki!